Siemanko w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w dosyć ciekawym odcinku, jak widzicie po tytule. Mamy poważny błąd w Pet Simulator 99, który pozwoli wam zdobyć naprawdę masę diamentów. Robicie to na własną odpowiedzialność, także ja wam to dzisiaj pokażę, jak to działa wszystko. Jest to błąd związany z maszyną Daycare, ale o tym zaraz wam opowiem. Zanim zaczniemy, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, aby nie ominąć kolejnych filmów na moim kanale. I zanim przejdziemy do odcinka, dzisiaj taki pecik do wygrania 124 tysiące, jest to Princess Dragon Exotic Rainbow w wersji Shiny, ma 124 tysiące mocy. Napisz swój nick w komentarzu, a ja spośród wybranych nicków wybiorę dwie osoby i dodam je do znajomych i wbiją, odbiorą sobie nagrody. Także powodzonka, a my przejdźmy sobie teraz na krainkę o nazwie, niech będzie to plaża, jest to 20 krainka, tam właśnie mamy Daycare. Jest to sposób związany z diamentami, a mianowicie z Daycare maszyną, dokładnie tak. Jeśli podejdziemy sobie normalnie na naszych kontach do Daycare maszyny, zobaczcie, tutaj mamy 20 petów do włożenia, to przez to, że mam wykupionego Game Passa. Ale wyszedł taki błąd, który sprawia, że można zdobyć o wiele, wiele więcej diamentów. Dzisiaj wam go pokażę, także zostawcie łapeczkę w górę i oglądajcie do końca, bo jeśli ktoś to zrobi na wielu kontach, no to może dosłownie zniszczyć rynek Pet Simulatora, bo gemów będzie masakrycznie, ale to masakrycznie dużo. Dzisiaj wam postaram się to pokazać, no i mam nadzieję, że jak najszybciej to naprawią, no bo to jest naprawdę grube, to jest naprawdę grube, więc dla przykładu najpierw pokażę wam, ile się normalnie dostaje, czyli jakby standardowo, tak jak wszyscy dostają diamentów z Daycare'a. Ja mam 20 petów włożonych, są to pety Unicorn Kitter i Princess Dragon te Rainbow Shiny, które są na konkursie, więc są to jedne z lepszych petów. Teraz claimujemy all i zobaczcie, zapamiętajcie te liczby, zapamiętajcie te liczby, bo to jest dosyć ważne. Dostaliśmy 2,62 tysiąca diamentów. No i trochę coinsów, ale coinsy tutaj nie są ważne, chodzi nam tylko o diamenty. 2,5 tysiąca diamentów powiedzmy, tak? To jest masakrycznie mało, masakrycznie mało. Teraz pokażę wam sposób, z którego możecie dostać nawet 180 tysięcy diamentów z Daycare'a. Tak, były takie screeny, ziomek dostał 180 tysięcy nawet za jedno włożenie. Przeważnie to jest tak 60, 40, 50, więc jest to prawie 20 razy, 30 razy więcej.
Więc naprawdę grubo, naprawdę grubo. Do tego będziemy potrzebować nowiutkiego konta, które nie będzie miało ani jednego rebirfa. To jest bardzo ważne. Nie może mieć ani jednego rebirfa i nie może mieć odblokowanej kolejnej mapy. Musi mieć tylko odblokowane mapy do 20. Do 20 mapki musi mieć odblokowane. Zresztą, po co wam opowiadam? Pójdziemy po prostu na te konto i widzimy się za chwilę. Ok, a więc jestem na nowym koncie totalnie, jak widzicie. Nie patrzcie na skina, to nie ma znaczenia w tym odcinku. No i zobaczcie. Zrobiłem tutaj pierwszego daycare'a i mam 49 tysięcy gemów. Oczywiście zaraz wam pokażę, jak to wszystko działa, jak to wszystko wykonać. Więc wchodzicie na nowe konto, tak? Mamy nowe konto. Pierwsze co robicie, przesyłacie sobie pety. Przesyłacie sobie pety z main konta do farmy oczywiście, jakieś 100 tysięcy, nieważne jakie, po prostu aby były mocne. No i żeby dać po prostu najlepiej takie Princess Dragony, będą spoko w wersji Rainbow. I teraz tak, to jest kluczowe. Odblokowujecie krainki. Pierwszą krainkę, drugą i tak lecimy ciągle, ciągle, ciągle do Daycare'a. Czyli czwarta, piąta. Nie robimy żadnych rebirthów. Totalnie żadnych rebirthów nie robimy nic. Przechodzimy tylko do 20 mapy. Na nowym koncie. Przechodzimy tylko do 20 mapy. Na nowiutkim koncie. Także przejdziemy sobie szybko teraz. Nic tutaj nie robimy, żadnych aktywności. To nas totalnie nie interesuje. Tutaj mamy skrócik, więc sobie go wykorzystam. Mamy 19 mapę i jest tutaj 20 mapa. I tutaj jest właśnie Daycare. Jak widzicie, kolejne mapy nie odblokowujemy. Nie odblokowujcie, bo wam to popsuje totalnie ten sposób. Także zatrzymujecie się na altkoncie, bez żadnych rebirthów, jeszcze raz mówię. Żadne rebirthy, nowe konto, świeżutkie, dajecie mu pety i przechodzicie na 20 mapę. Nic więcej. Nic więcej. I teraz patrzcie, co się dzieje. Wchodzicie do Daycare'a, wchodzimy do Daycare'a. Tutaj pety będę miał za godzinkę, więc pokażę wam, ile gemów zdobędę. Wchodzicie do Daycare'a, wrzucacie 10 takich, może być Rainbow Princess Dragonów. 10 takich Princess Rainbow Dragonów wystarczy w zupełności. I potem, jak wrzucicie, po prostu czekacie w grze. Jak jesteście w grze, czas leci, zobaczcie, 3 razy szybciej. Więc jeśli chodzi o Daycare'a, wchodzicie do Daycare'a, tak jak mówiłem, wrzucacie pety. No i normalnie trzeba siedzieć 6 godzin, ale że jeśli jesteście w grze, no powinniście być, bo będziecie mieli szybciej nagrody, czas leci 3 razy szybciej. Więc na każdego Daycare'a czekacie 2 godziny. Po tym czasie odbieracie pety z Daycare'a i wkładacie znowu kolejne 10. I tak w kółko. Za każdym razem jak odbieracie nagrody, dostajecie około 50 tysięcy gemów. To jest różnie, to jest totalnie losowe. Od 40 do 50, mówię, nawet można dostać 180, bo widziałem na screenie u ziomka, że odbierał takiej samej metodą właśnie.
Więc na tym polega po prostu cała metoda. Ja tutaj poczekam sobie tą godzinkę w grze, to jest około powiedzmy 20 minut. W ciągu 20 minut pokażę wam, jakie nagrody dostanę z tego daycare'a, wtedy będziecie mogli zobaczyć, że to jest naprawdę OP, ale nie kupujcie kolejnych krain. Nie kupujcie kolejnych krain, po prostu zróbcie sobie konto i układacie pety. Na 20 kraince to naprawdę szybko idzie tutaj, żeby ją odblokować. Na 20 kraince wkładacie sobie pety, czekacie 2 godziny, odbieracie 50 koła gemów. Dobrze, pomyślicie, jedno konto, 50k gemów, to już jest ok, to już jest ok. Pomyślcie teraz, robicie 10 kont, robicie 10 kont, odpalacie 10 kont i wkładacie pety do daycare'a. Co 2 godziny macie pół miliona gemów. Co 2 godziny. Jak jesteście w grze tymi kontami, co 2 godziny odbieracie sobie po pół miliona gemów. Łącznie ze wszystkich kont. Są takie osoby, które odpalą nawet po 100 kont, po 50 kont. To już są miliony gemów. Ten sposób jest naprawdę OP i nic od was nie wymaga, totalnie. Mieć tylko założone konto nowe, jakieś alt konto, przechodzicie na 20 krainkę, wbijacie do daycare'a, wkładacie pety i odbieracie gemy, nawet 40, 50 tysięcy, a może nawet o wiele, wiele więcej. To wszystko zależy od waszego szczęścia. Ważne, że działa, tak? I teraz sobie przypomnijcie, ile dostaliśmy w początku odcinka. Z normalnym kontem, z dwoma rebirthami, wymaksowane konto i tak dalej. 2,5 tysiąca. Dokładnie tak. Czyli to jest jakieś 20-30 razy więcej. Dobrze, ja poczekam tutaj na tego daycare'a. Myślę, że tak jeszcze 19-18 minut. No i widzimy się oczywiście za chwilkę. Także do zobaczenia. Dobra, a więc mamy do odbioru nasze petsy. Zobaczcie, ten pets ready to collect lub to claim. Ten pets ready to claim. No i co? Odbieramy. No i chwila prawdy. Czy ten sposób działa? Zobaczmy, zobaczmy. Mam 49 tysięcy gemów. Zapamiętajcie. Wbijam. Klikam. Claim all. No i zobaczcie. 43 tysiące diamentów. Tak jak mówiłem, jest to różnie. Raz jest 40, raz 43, raz 50, raz nawet 150, więc naprawdę potężna ilość diamentów. Przypomnę tylko, mieliśmy 2,5 tysiąca przed chwilą. Także jest to naprawdę chora ilość diamentów. Na końcu to nie działa, jak widzicie, ale na diamenty owszem. Więc tak jak widzicie, 43 tysiące diamentów. Wyobraźcie sobie teraz, że 10 kont to odbiera. To jest 430 tysięcy diamentów w 2 godziny. Rozumiecie to? Za darmo. Za to, że stoicie w grze. Także ja sobie teraz włączam z powrotem te pety.
Spróbuję sobie wrzucić może jeszcze 10 tych, zobaczymy, ile nam to poleci. Patrzcie, possible loot. Zobaczcie to. Włożyłem 10 najbigli. 63 tysiące possible loot. Widzicie? To działa, to naprawdę działa. Także polecam wam serdecznie. A więc w tym odcinku to będzie na tyle. Mam nadzieję, że ten sposób wam się naprawdę przyda. No i korzystajcie, korzystajcie, dopóki to nie jest naprawione, bo myślę, że szybko zostanie to naprawione, no bo jednak to jest giga OP farma, żeby zdobywać diamenty, także skorzystajcie, korzystajcie, póki można. Zakładajcie sobie alt konta, jeśli macie, to oczywiście używajcie. No i powodzonka. Zostawcie łapeczkę w górę, jeśli ten sposób wam się spodobał. No i subskrybujcie, aby nie ominęły was kolejne filmy. Siemanko, no i cześć.